Scrawl on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I take the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny Kina Poleca lub nie. Ech, ostatnio jest bardzo często, ale to chyba nie najgorzej. Jeszcze przez tak dzisiaj, jutro i pojutrze będziemy mieć Kina Poleca lub nie z horrorów. Ech, słuchajcie, dzisiaj sobie zaczniemy od nowego horroru, czyli Jessabelle, tudzież Klątwa Jessabelle. Ech, słuchajcie, T V N Player wrzucał mi ten film w praktycznie każde reklamy, jakie tam miałam, więc stwierdziłam, że zobaczę. O czym film? Dziewczyna wyjeżdżając razem ze swoim chłopakiem mają wypadek, on ginie, ona nie może chodzić. Ze szpitala ktoś ją musi odebrać. Okazuje się, że jedyną osobą, która może ją odebrać, jest jej ojciec. Jej ojciec, który po śmierci jej matki, jak ona była jeszcze bardzo malutka, bardzo malutka, wysłał ją do ciotki, żeby ta ciotka się nim opiekowała. Ciotka niestety nie żyje, więc dziewczyna musi wyjechać do ojca, którego tak naprawdę gdzieś tak praktycznie nie zna, bo dawno z nim kontaktu żadnego nie miała. Dziewczyna trafia do domu, okazuje się, że jedynym wolnym pokojem na parterze jaki jest, to jest właśnie sypialnia jej matki. No i oczywiście w domu dzieją się dziwne rzeczy i dochodzi do tego, że dziewczyna znajduje kasety wideo, które jej matka nagrywała w osiemdziesiątym ósmym roku. Najlepszy rocznik. Eee, znaczy oczywiście w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Eee, nagrywała te kasety przed jej urodzeniem. No i mówi tam o tym, że stawia karty tarota, tak? No i wychodzi ogólnie na to, że będzie się działo coś złego. Złe rzeczy gdzieś tam przewiduje w jakiś tam sposób i... I tak naprawdę cała akcja się na tym zaczyna, bo jej ojciec się bardzo wkurza. Jak widzi, że ona ogląda tą kasetę, jedną niszczy, ona udaje, że więcej nie ma. I ogólnie akcja filmu toczy się dalej, jak to, to wam nie powiem sobie, jeżeli będziecie chcieli obejrzeć sami. Natomiast powiem wam szczerze, że jak dla mnie film jest klapą. Ja go oceniłam i tak na pięć, na dziesięć. Tylko i wyłącznie dlatego, że bardzo mi przypomina film e, Klucz do koszmaru, który wam jakiś czas temu polecałam. E, tutaj też mamy voodoo, mm, mamy jakieś taroty, nie taroty, inne takie prawie okultystyczne rzeczy. To jest bardzo podobne, natomiast powiem wam, że dla mnie film jest gówniany ze względu na to, że tak naprawdę już po paru minutach byłam w stanie stwierdzić, jak ten film się skończy. Plusem jest to, że trwa tylko półtorej godziny, to <laughs> można, można sobie obejrzeć, ale jeżeli spodziewacie się czegoś super, to niekoniecznie. Tak naprawdę, pomimo tego, że jest przewidywalne, to część rzeczy ma takich no dość dziwnych i bym powiedziała, że tak naprawdę niewyjaśnionych i Nagle się pojawia jakaś tam dziewczyna, która tak naprawdę no teoretycznie mogłaby się jakoś tam znaleźć w inny sposób w tej historii, ale to też tak nie jest do końca powiedziane. Jest to dziwne i, i film nie do końca nie, przypadł mi do gustu, także Klątwa Jessabelle, jeżeli ktoś lubi jakieś okultystyczne voodoo klimaty, natomiast jeżeli się spodziewacie dobrego kina, to zdecydowanie nie polecam. I co? I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane, pozdrawiam was kino, trzymajcie się i cześć!